Uwaga, uruchamiam <laughs> generator impulsów. Zobaczymy, <laughs> jak pójdzie. 3, 2, 1. O, prawie zapomniałam, a mam dla was coś ważnego. Mam tu pewną... A, zrobimy najpierw małe ASMR. Mam tu taką tajemniczą saszetkę, w której mam specjalny produkt dla was, który chcę dzisiaj wam zrecenzować. Weź ten ogon z kabla, chrupas. Och, ciężki dziś stream mentalnie będzie, czuję. Mam NUNCZAKO ZAPPER, który za chwilę sobie zrecenzujemy. Uwaga, otwieram. Został mi udostępniony, podarowany przez jednego z widzów, któremu ogromnie, ogromnie dziękuję. Było też w środku trochę słodyczy, ale zastanawiam się, czy nie zostały w jakiś sposób zapowane pośrednio. Nie zapuj kota, please. A właśnie podobno należy. To jest saszetka na NUNCZAKO ZAPPER. To jest zawartość NUNCZAKO ZAPPER. Chrupek. Chrupek jest naszym lokalnym ekspertem od zapowania. Obejrzyjmy najpierw sam sprzęt, zanim przejdziemy do zawartości merytorycznej, czyli instrukcji. Co to robi? Zapuje. Zaraz wam opowiem dokładnie. Tutaj mamy napisane... Chrupek, błagam cię. Tu jest generator impulsów stosowany w metodzie dr H.D. Clark jako zapper. Kacpu 6, dziękuję za sprezentowanie Szczotkowi 90 subskrypcji. Jest to więc, można powiedzieć, pewnego rodzaju generator frajdy, bo generuje impulsy, które, jak podejrzewam, mogą sprawiać frajdę. Chrupse, cię mogę prosić? Ała! Ała! Tutaj jest napisane z tyłu, że jest to, wykonano to na zamówienie w laboratorium Instytutu Ewolucji Umysłu Animatus Zielona Góra. W środku mamy potężną bateryjkę jedną. O. I <laughs> tutaj jest włącznik z boku.
który zapala światełko. Od tego wychodzą dwa kabelki z elektrodami na końcu. Kolejny element to są dwie metalowe rurki, puste w środku. Elektrody podłączamy do metalowych rurek. Jeszcze nie wiem, co dalej. Musimy przeczytać instrukcję. Czekajcie, bo tu mamy dużo zawartości. <laughs> Czy to jest to nie jest bulbator, to jest NUNCZAKO ZAPPER. Tutaj na przykład jest uwaga kleszcze. ZAPPER niszczy chorobotwórcze mikroorganizmy roznoszone przez kleszcze. Aparat firmy Animatus Zielona Góra. Fokusuj się. Grypa, ptasia, świńska i sepsa. Właściciele Zappera śpią spokojnie. ZAPPER niszczy mikroorganizmy pasożytujące w ciele ludzkim. Chętnie kupowany przez leśników, grzybiarzy, turystów. Niszczy także mikroorganizmy roznoszone przez kleszcze. ZAPPER firmy Animatus. Następnie mamy mój ulubiony word art. Kocham ten foncik. Podaruj zdrowie. ZAPPER. Niszczy pasożyty, grzyby, wirusy, bakterie. Prezent dla rodziny, znajomych, sąsiadów. Aparat firmy Animatus. Oraz pięknym fontem Sepsa. Właściciele Zappera mogą być optymistami. Aparat firmy Animatus Zielona Góra. A, szkoda, że nie mamy czatu na tym zbliżeniu. Następnie mamy ulotkę. Nie ma nieuleczalnych chorób, nie wiem, czy wiecie. Terapia dr Huldy Clark tak twierdzi. Wspomaga leczenie i leczy choroby trudne do wyleczenia <laughs> i uważane za nieuleczalne. Aparat ZAPPER do metody dr Huldy Clark, kieszonkowy, łatwy w obsłudze, stosowany w terapii i profilaktyce. Usuwając mikroorganizmy pasożytujące i oczyszczając organizm z toksyn, umożliwiasz skuteczniejsze i trwałe wyleczenie m.in. takich chorób jak cukrzyca, astma, grypa, alergie, opryszczka, łuszczyca, egzema, grzybice, drożdżyce, trądzik, depresja, migrena, bezdech, bezsenność, a także szybsze gojenie zainfekowanych i pooperacyjnych ran.
Oh my god. Jeśli przyczyną choroby są wirusy, bakterie, pleśnie, grzyby lub pasożyty, a tak jest najczęściej, zastosuj potwierdzoną klinicznie metodę dr Huldy Clark i generator impulsów ZAPPER. Zabieg trwa około 60 minut, słuchajcie, i trzeba go robić tak, że przez 7 minut się zapujesz, trzymasz te elektrody, a potem robisz 20-minutową przerwę i tak 3 razy. Zawsze trzeba robić pełen zabieg. Ważna jest systematyczność. Słuchajcie, tutaj można robić zabieg osobom bezwładnym. Zabiegi robione małym dzieciom jest. Zabiegi według dr Ech Clark, zabiegi możemy robić także małym dzieciom powyżej 1 roku. Jeśli nie chcą trzymać rurek, przygotowujemy skarpetki z uciętymi czubkami. Po nałożeniu skarpetek odchylamy je, wsuwając elektrody tak, by dotykały <laughs> spodów stóp. Możemy zrobić zabieg równocześnie sobie i dziecku, trzymając je na rękach i dotykając w dwóch miejscach elektrodami. Tak samo skarpetkami można robić zabieg osobom bezwładnym. Można też robić zabieg zwierzętom. Zwierzętom spokojnym, z jakiegoś powodu jest to w cudzysłowiu. Ja myślę, że Cheetos jest zdecydowanie zwierzęciem spokojnym w cudzysłowiu. Mocujemy elektrody w dwóch odległych miejscach za pomocą elastycznych opasek lub przylepca. Psy zazwyczaj wyczuwają korzystny wpływ zapera i same proszą, kiedy tylko zauważą, przygotowania do zabiegu. Wierzycie w to? Psy podobno proszą się o ten zabieg. Przeciwwskazania. Nie powinno stosować kobiety w ciąży, karmiące piersią oraz z rozrusznikiem serca. Nie dotyczy. Robimy to. Ale myślę, <laughs> psy błagają o zabieg z zaperem. Myślę, że zrobimy to metodą skarpetkową. Co wy na to? Będziemy udawać, że jestem dzieckiem, które nie chce. To powinno się trzymać tak. W obu dłoniach i włączyć wtedy ten generator impulsów. Chrupek, nie chcesz na tym drapaku? To ja go wezmę z kadru. Kasia, ale ostrożnie na mężu spróbuj. No chyba właśnie na sobie trzeba by najpierw. To jest generator impulsów. I trzymam teraz obie. Czekajcie, bo... O. Tylko muszę go włączyć. Czekajcie, włączam go. Będzie Kasia zapis za chwilę. Bum. Świeci się. I trzymam. <laughs> Czy myślicie, że jakby te elektrody zamiast do tych miedzianych krążków podpiąć gdzie indziej, czy miałoby takie same zastosowanie? Jak myślicie? <laughs> Co na grzale? Pisze tłuszcz z gęsi glamour. Czekajcie, ja muszę wypróbować metodę skarpetkową. Więc wyłączam na razie NUNCZAKO ZAPPER. Czekajcie, pójdę po dwie skarpetki. Uwaga, mam dwie skarpetki i mam nożyczki. Należy wyciąć niewielką dziurę na czubku skarpetki. W jednej i w drugiej. Czy zapper leczy priony? Na pewno. Teraz te skarpetki muszę założyć. Chrupek się strasznie dziwnie patrzy na to, co robię. Co? Mam jakiś bałagan pod kanapą? Nawet nie mówcie takich rzeczy. <laughs> Uwaga. <laughs> Chrupek błaga o zabieg. <laughs> Teraz zobaczcie. Tak, muszę kamerę inaczej ustawić chyba. Tu jest dziurka w skarpetce. Jest dziurka w skarpetce. Nie pokazuję stóp, tylko pokazuję skarpetkę. Uspokójcie się. Czekajcie, przestawię czat. O. I tu do dziury wkładam zapper. To jest jedna. Moment. A. Jest druga. Uwaga, uruchamiam <laughs> generator impulsów. Zobaczymy, <laughs> jak pójdzie. 3, 2, 1. Nic nie czuję. <laughs> Nie czuję impulsów. No nic, trzeba to 7 minut, tak? Liczymy. Jest 36 po, 7 minut, potem 50 minut przerwy. Wygenerowało cokolwiek dla was?